Tak, i to jest kolejny raz gdzieś piłka przeszła na tył, musi być zmiana strony. Tam 6-7 Wiślaków jest i kolejny raz jest zagranie w tą samą stronę.
Za gęsto.
To jest naprawdę bardzo duży błąd.
Dobrze wygląda teraz akcja Genkov. Genkov ładnie się zabrał z piłką, gol! Cwetan Genkov, jego szósty gol w Ekstraklasie. Urwał się tutaj obrońcom i potwierdził swoją bardzo dobrą dyspozycję. On te bramki naprawdę strzela. Cwetan Genkov, 1-0 Wisła prowadzi z Lechem.
I wszystko wzięło się z tego, o czym Mirek mówił, o tym braku przerzutu piłki na drugą stronę i strata. I widzimy, że Genkov, jak już ma sytuację, jak już może stanąć oko w oko z bramkarzem, to najczęściej, niestety na nieszczęście dla bramkarzy, ta piłka ląduje w siatce.
Asysta Cezarego Wilka, bardzo dobre zagranie Polaka do Genkova. No a wystarczyło właśnie, że pozwolono Genkowowi tę piłkę przyjąć w polu karnym. No i zrobiło się dramat. Siergiej Parejko szaleje z radości.